Jak dobrze, że tego słuchasz. Nasz boski przyjaciel zaprasza cię na 10-dniową wyprawę na pustynię, w głąb ducha. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje dzieło ojca Józefa Schriversa zatytułowane Boski Przyjaciel. Myśli rekolekcyjne. Czytając tę książkę przez 10 dni, lepiej poznasz Pana Jezusa i siebie. Józef Schrivers, Boski Przyjaciel. Myśli rekolekcyjne. Duszo droga, o jak bardzo Pan Jezus pragnie udzielić Ci tych rekolekcji. Choćbyś w czasie tych dni o jeden tylko krok zbliżyła się do Niego, już byłby szczęśliwy. Ale nie będziesz tylko szła ku doskonałości. Jezus doda Ci skrzydeł, abyś leciała. Natchnie Cię ufnością bez granic względem dobroci Jego nieskończonej. Przy zupełnym i bezwzględnym niedowierzaniem samej sobie. Na tych dwóch skrzydłach wzniesiesz się na szczyty miłości. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje Katechezy życia wewnętrznego. Ojciec Maurycy Meschler. Rozdział 3. Bóg człowiekiem. Zaradzić potrzebom człowieka i napełnić go radością może przede wszystkim Pan Bóg. Po Bogu może udzielić pomocy i pociechy człowiekowi człowiek. Dlatego Pan Bóg, chcąc pozyskać miłość ludzi, zbliżył się do nich w osobie Chrystusa jako człowiek. Z natury swej jest Bóg niewidzialnym, czystym duchem. A żeby więc ludzie mogli Go lepiej poznać i zrozumieć, musiał im się zjawić w widzialnej postaci.
Jeśli Stwórca nakreśli własnoręcznie swój portret, jakże on cudowny i zachwycający będzie. I w rzeczy samej nie omieszkał tego uczynić. W postaci ludzkiej Chrystusa dał nam swój obraz. Chrystus to Bóg człowiek. W nim objawił się nam Bóg w całej dobroci względem ludzi i czarującej piękności. Syn Boży stał się człowiekiem i nie przestając być Bogiem, przyjął na siebie rzeczywiście naturę ludzką. Tak jak my, miał ciało i duszę obdarzoną rozumem, wolą, wyobraźnią i uczuciem. Miejsce zaś naturalnej osobowości zajęła w Chrystusie osoba Syna Bożego. Ona też złączyła w sobie boską i ludzką naturę, posiada i trzyma ją. Takie jednak połączenie natur nie zmieniło w niczym natury ludzkiej. Przypuściło ją tylko do uczestnictwa we wszystkich zaszczytach, nawet w samej chwale należnej Bogu. Wszystkim zaś ludzkim władzom Chrystusa udzieliło doskonałości w stopniu nigdy niespotykanym. Wspaniały rozum Chrystusa ogarniał całą dziedzinę przyrodzonej i nadprzyrodzonej prawdy. Jego wola posiadała taką czystość, świętość, pełnię mocy, że nie znała granic ani na ziemi, ani w niebie. Jego ciało, przepiękne i misternie przysposobione, było narzędziem iście cudownych czynów. Pod każdym względem Bóg człowiek był najwspanialszym arcydziełem całego stworzenia i objawienia się Boga na zewnątrz. Sposób, w jaki Syn Boży przyjął naturę ludzką, był tak pełen łaskawości, że łaskawszy trudno już wymyślić. Przede wszystkim otrzymał ją nie wprost z ręki Boga, jak niegdyś Adam, lecz wziął ją z naszej krwi i kości. Chciał mieć swoich przodków spośród ludzi, od pierwszego człowieka począwszy. W ogóle chciał być takim człowiekiem jak my. Miał matkę, rodzinę, ojczyznę, narodowość, określoną religię, nawet miał ludzkie imię.
We wszystkim oprócz grzechu chciał się z nami zrównać. W całej więc rzeczywistości i prawdzie Jezus Chrystus to krew z krwi naszej, to brat nasz wedle ciała. Dalej Chrystus nie przyjął natury ludzkiej nieśmiertelnej i niecierpiętliwej, jaką niegdyś posiadał Adam, lecz już przez grzech naruszoną, podległą śmierci i cierpieniom. Wziął zaś na siebie nie tylko te cierpienia ciała i duszy, które w ogóle naturze ludzkiej są właściwe, ale sam sobie wyznaczył cały ów nadmiar boleści, jaki w życiu jego widzimy. Według dobrze uzasadnionego zapatrywania teologów przedstawił Pan Bóg Zbawicielowi w pierwszej chwili jego życia wszystkie sposoby, którymi by mógł odkupić ludzkość, zostawiając mu wolny wybór. Zupełną więc wolnością, jak na Syna Bożego przystało, obrał sobie Pan Jezus wszystkie okoliczności swego życia i zbawiającej nas męki. Zbawiciel naprawdę obiera sobie w chwili wcielenia swego powołanie życia. Wiemy dobrze, w jakim stopniu wyrzekł się chwały i szczęścia ziemskiego, a jaki bezmiar ubóstwa, trudów, cierpień i upokorzeń przyjął na swe barki. Przez ten dobrowolny wybór wycisnął na całym życiu swoim znak i piętno ofiary. W istocie wyniszcza się ze wszystkiego i przyjmuje postać sługi. Czemu jednak taki uczynił wybór? Ostatecznie i właściwie z miłości ku nam. Bo jeśli chodzi o przywrócenie chwały Bożej i zadośćuczynienie Bożej sprawiedliwości za ludzkie grzechy, najmniejszy czyn Boga człowieka byłby w tym celu wystarczający. Wszak cokolwiek On czynił czy cierpiał, miało wartość nieskończoną i wynagradzało wszystkiemu. Tak ciernistego życia nie wymagała również od Chrystusa własna Jego korzyść, mianowicie przymnożenie chwały. Istotną chwałę posiadał w pełni od pierwszej chwili życia i ona już się nie powiększała.
Co się zaś tyczy chwały dodatkowej, polegającej na czci i miłości, którą my obecnie Mu okazujemy, to Jezus był sam w sobie na tyle miłości godzien, że bylibyśmy Go ponad wszystko miłowali i wszystko dla Niego uczynili. Miał również na tyle łask, że mógł nas przez nie skłonić do tego. Nie pozostaje zatem nic innego, jak tylko miłość ku nam, która go do takiego wyboru skłoniła. W życiu swym pragnął mieć Pan Jezus to jedynie, co my, bracia Jego. To, co posiadamy i nic więcej. Wszak chciał być nam równy we wszystkim, a w dolegliwościach i cierpieniach życiowych pragnął stać się dla nas wzorem, słodkim pocieszycielem, wiernym towarzyszem, abyśmy jednocząc się z Nim zapewnili sobie wieczną nagrodę za krzyże i znoje. Jakaż to bezinteresowna, szlachetna i wierna miłość. Już od wieków nas umiłował i wydał siebie samego za nas. A jakież błogosławieństwa i korzyści zyskaliśmy przez to, że Chrystus przyjął na siebie ludzką naturę. Przyniosło to przede wszystkim wielki zaszczyt i wywyższenie rodzajowi ludzkiemu. Zaślubiny naszej natury z osobą Słowa wyniosły nas, uszlachetniły, poniekąd przebóstwiły i spokrewniły nas z Bogiem. Jeden z nas ludzi, możemy słusznie powiedzieć, jest naprawdę i z natury swojej Synem Boga. Nawet u aniołów zjednaliśmy sobie przez to cześć i szacunek. W Chrystusie został rodzaj ludzki wywyższony ponad wszystkie chóry anielskie. On bowiem jest ich Panem, ale nie ich bratem wedle natury. Chrystus zasiada na tronie Boga, aniołowie zaś adorują Go. Wzbogacenie nas, oto druga korzyść wcielenia. Chrystus Pan jest głową ludzkości, a jak głowa użycza członkom swoich dóbr, tak natura ludzka ma udział we wszystkich bogactwach Chrystusowych.
Do nas należą wszystkie Jego zasługi, życie nadprzyrodzone, łaska i chwała. Otrzymaliśmy je na naszą własność, owszem, posiadamy w Jezusie samo ich źródło. Mamy do nich prawo, jeśli przez wiarę i miłość trwamy w zjednoczeniu z Chrystusem. Nawet wobec Boga staliśmy się bogaci przez Chrystusa. Przez Niego możemy już składać Bogu należyte hołdy wdzięczności, uwielbienia i zadośćuczynienia. Możemy sprostać wszystkim Jego wymaganiom. Ta prawda, że Pan Jezus przyjął rzeczywiste i prawdziwe człowieczeństwo, wlewa w serca nasze jako trzeci dar słodką pociechę i niezachwianą ufność. Chrystus Pan jest oczywiście Bogiem, ale jest też i prawdziwym człowiekiem, równym nam we wszystkim, oprócz grzechu. To, czym nas jako człowiek przewyższa, posiada ze szczerej łaski i hojności Bożej. Wiedział on dobrze o tym, dlatego był i jest tak pokorny, tak dobrotliwy i łaskawy dla nas mimo naszej nędzy i słabości. Sam był doświadczonym we wszystkim, co życie ludzkie ze sobą niesie, aby mógł być litościwym arcykapłanem. Niech nas zatem nic nie powstrzymuje od zbliżenia się do Chrystusa Pana, ani jakaś obawa, ani odczucie różnicy lub przedziału istniejącego między nami a Jezusem. Przecież On nie jest obcą, olbrzymią jakąś istotą, którą z lękiem i drżeniem trzeba by nam było tylko podziwiać, ale jest istotą nam równie bliską, z nami spowinowaconą, jest jakby jednym z nas. A zatem winniśmy Go kochać i do Niego śmiało i z ufnością się uciekać. Owszem, jako ludzie i jako bracia Jego, chociażbyśmy byli bardzo ułomni i grzeszni, możemy z całą pewnością liczyć na szczególną, bezgraniczną miłość Jego serca. Tym wszystkim stał się nam Syn Boży przez swoje wcielenie. Owocem tego wcielenia jest Bóg człowiek, wielki, przedziwny w swej istocie, którego Pismo Święte zowie Stwórcą i pierworodnym spośród stworzeń, dziedzicem wszechrzeczy.
Bóg człowiek wszechmocny i przepotężny, przed którym zgina się wszelkie kolano niebieskie, ziemskie i podziemne. Bóg człowiek, ten najcudniejszy i najmilszy kwiat myśli Bożej, przedmiot słodkiej miłości i zachwytu niebian. Bóg człowiek, życie i pociecha mieszkańców biednej ziemi. Owocem wcielenia jest ten Jezus, który stawszy się naszym bratem, ujął nas w swe miłościwe ramiona i stawia nas przed obliczem Ojca swego i wprowadza z triumfem do nieba jako słodką zdobycz swej dobroci i życzliwości dla ludzi. Cóż jeszcze Bóg ma wynaleźć i uczynić dla takiego człowieka, którego by nie wzruszało zachwycające piękno tej postaci? Wysłuchane treści pochodzą z dzieła ojca Maurycego Meschlera. Trzy podstawy życia duchowego. Pełną wersję audiobooka oraz wersję książkową nabędziesz na stronie najejgłowie.pl.